Ale to nie wiem, czy jest sens w ogóle.
Nie wchodź tam, kurwa, bo jest zawalona podłoga, nie rozumiesz?
Ja rozumiem więcej niż sobie wyobrażam.
Tam po drugiej stronie zobacz. Po drugiej stronie zobacz. Po drugiej stronie.
No jebane, no ja widzę, kurwa, właśnie, co tam się dzieje.
Czekaj, Szymon, czekaj.
Nie, nie, luz, tylko zastanowił mnie ten obrazek, a to chyba religijny.
Kurwa. Tam po drugiej stronie, tam po drugiej stronie.
Kurwa, obrazek.
Na tam, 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 tam. Na do, o,
Dałoby się przebić tamtędy.
Ty, jest obrazek, jest obrazek, kurwa.
widzisz tam? Są dwa.
Jest, no przybliżenie robię.
O, o.
To wbijam tamtędy, przejdę tędy i zaraz będę tam
Matkie boskie.
Nic, kurwa, nie wbijaj, to jest zawalony strop, gamoniu.
obok. A tam pierdolisz.
Tam patrz, tam patrz, tam u góry, u góry, u góry.
Ty, no patrz, jaki zjeb, patrzcie, kurwa, nagramy go, jak sobie krzywdę robi.
Tam, tam, tam. O kurwa.
Co ty kurwa, to.
Nagrywamy to, nagrywamy to.
Fuck. To jest niebezpieczne, co robisz.
Patrz to, kurwa.
On się spierdoli stamtąd, kurwa mać.
Co alpinista przyjebałem? Trzyma się.
Ale down, ale down. Ja pierdolę!
Żyję!
Jaki down!
Żyję! Ale ujebany.
Jaki kurwa zjeb!
Ale ujebany będę.
Stop.
Ale ujebany.
Rozjebał, kurwa!